W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w FIFA Mobile, FIFA World Cup. Półfinałowy mecz z Argentyną. No i gramy mecz z Argentyną. Jesus, Neymar. No i jest out dla Argentyny w drugiej minucie meczu. Di Maria. Lo Celso, Lo Celso. I teraz Lo Celso wrzuca. I broni to Alisson, Alisson. <clears throat> Vinicius. Vinicius. Neymar, Neymar. <clears throat> Neymar. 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 <clears throat> Neymar. Acuna. Acuna. Di Maria. Lo Celso. Martinez. I teraz Di Maria. <clears throat> Lo Celso. Di Maria. Di Maria wrzuca. I Alex Telles wybija piłkę. I teraz De Paul. Paredes. <clears throat> Casemiro. I teraz Romero. <clears throat> Otamendi. I teraz De Paul. Lo Celso. <clears throat> De Paul. Fred. Casemiro. Neymar. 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 No i teraz Neymar wrzuca piłkę. Marquinhos, nie ma bramki. Paredes, Messi. Podanie do Martineza. Lautaro Martinez, Lautaro Martinez. I Fred. Małe Messi, Messi biegnie z piłką Messi. Messi. Messi broni to Alisson. czterdziesta druga minuta meczu, jest rzut rożny dla Brazylii. Messi <clears throat> i nie trafia w bramkę. <clears throat> Zawodnik Argentyny Alisson. I teraz strata Di Maria. Di Maria. <clears throat> Di Maria. Wrzutka Thiago Silva <clears throat> i będzie <clears throat> rzut wolny. Teraz Di Maria, wrzutka i nie ma bramki na szczęście. <clears throat> Teraz Alisson wykopuje piłkę. I koniec pierwszej połowy. <clears throat> I po pierwszej połowie jest remis.
<clears throat> No i Messi, Paredes, Di Maria, Lo Celso, Di Maria, De Paul, Di Maria! O, ależ Alex Telles wybił piłkę. <clears throat> Rafinha, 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 <clears throat> Rafinha, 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 Romero, <clears throat> Neymar, aj, piłkę przejmuje Lo Celso. No i teraz Martinez, <clears throat> Martinez, podanie do Te-, De Paula, De Paul, Martinez, Martinez, Paredes, Martinez, Marquinhos, oj, strata, me, Marquinhos, te, ten, <clears throat> Martinez, Alisson, <clears throat> Marquinhos, Danilo, Rafinha, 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 zagranie do Neymara, Neymar, Neymar, Rafinha, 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 strzał! <clears throat> I Molina wybija piłkę, Casemiro, Casemiro, <clears throat> zagranie do Viniciusa, Vinicius, Vinicius, Rafinha, gol, ależ to zagrali, siedemdziesiąta ósma minuta meczu i Brazylia prowadzi z Argentyną jeden zero. <clears throat> I jak to Rafinha trafił? siedemdziesiąta ósma minuta meczu, dwanaście minut <clears throat> meczu jeszcze. Czy Argentyna zdoła doprowadzić do remisu? Paredes, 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 <clears throat> Messi, Paredes, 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 Paredes i teraz Gomez, Di Maria, Di Maria i teraz Acuna, Acuna, Acuna. Teraz Gomez, wrzutka, Messi i broni to Alisson. Jest osiemdziesiąta dziewiąta minu-, minuta meczu i rzut rożny dla Argentyny. Messi wrzuca i Rafinha wybija piłkę. I teraz... No serio. Serio? W ostatniej minucie meczu stracona bramka? Serio? Dobra, gramy dalej. <laughs> Nie wierzę, no. Co to miało być? To było jakieś chamstwo.
<clears throat> I pewnie się okaże, że ta bramka była strzelona w, dziew- <clears throat> w dziewięćdziesiątej trzeciej czy czwartej minucie. Bo sędzia przedłużył <clears throat> ten mecz. Acuna, Otamendi, Martinez i teraz Di Maria, Gomez, Martinez, Gomez, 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 Gomez i teraz De Paul, De Paul! jeden do dwóch. No nie wierzę, jeśli przegram przez... Rafinha, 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 Neymar! Broni to bramkarz. Martinez. No nie. I trzeba będzie strzelić jeszcze bramkę, no nie wierzę. <laughs> Jak ta gra jest głupia. Rodriguez, De Paul, Dybala, Gomez, Di Maria, Gomez, Di Maria, Gomez. Teraz Danilo. No i po co Danilo wybija piłkę? Teraz Romero. De Paul, Gomez, Messi, Dybala. No i będzie jeszcze od bramki Alisson. Danilo, Rafinha, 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 zagranie do Kuni, Mateusz Cunha, Mateusz Cunha, Otamendi. I jest gol Neymara w osiemdziesiątej piątej minucie meczu. <clears throat> A więc raczej Brazylia ten mecz wygra. I Martinez, <clears throat> Di Maria, Paredes, Di Maria, Paredes, <clears throat> Di Maria, Paredes, Di Maria, <clears throat> Paredes, Di Maria, De, De Paul, Molina, De Paul. <clears throat> I będzie De Paul. De Paul wrzuca piłkę i teraz Di Maria. <clears throat> Di Maria wrzuca. Aj, kurczę. No i Jesus strzela, czy trafi Jesus? <clears throat> Gol. Brazylia prowadzi jeden zero. <clears throat> I teraz będzie strzelał, kto będzie strzelał? Di Maria, czy Alisson obroni? Di Maria czy Alisson? I... Aj, Di Maria wyczekał.
<clears throat> Alissona i Alisson został zmylony. Teraz Neymar, Neymar. Gol, Neymar. <clears throat> Prowadzi Brazylia. <clears throat> I teraz Lautaro Martinez czy Alisson? Lautaro Martinez czy Alisson? I broni to Alisson! <clears throat> Vinicius Junior. <clears throat> Vinicius Junior strzelaj gol. <clears throat> cztery dwa. I teraz Messi czy Alisson? Messi czy Alisson? Aj, trafia Messi. <clears throat> I teraz będzie strzał na cztery dwa i gol. cztery dwa, Brazylia prowadzi. <clears throat> A więc teraz Lo Celso czy Alisson? Alisson czy Lo Celso? I gol. <clears throat> A więc teraz Casemiro. Casemiro. Casemiro górą i gol! A więc Brazylia. <clears throat> W finale Mistrzostw Świata pięć trzy w karnych wygrywa Brazylia. A więc <clears throat> Martinez w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie strzelił bramkę. Czemu mnie to nie dziwi? Dobra, <clears throat> Brazylia, Anglia. I gramy mecz. Gramy mecz. Włącza się mecz, e, o. <clears throat> Już się włącza mecz. I teraz <clears throat> Brazylia, Anglia, finał. Jesus zaczyna ten finał. Neymar. <clears throat> I teraz Mason Mount, Mount. <clears throat> Chilwell. No i Rafinha wybija piłkę na out. Trzecia minuta meczu i Chilwell z autu. I teraz Mason Mount. Sterling. <clears throat> Mason Mount. Wybicie piłki. Casemiro. <clears throat> Neymar. Jesus. Vinicius. <clears throat> Vinicius. Zagranie do Casemiro. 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 I Stones wybija piłkę. <clears throat> Foden. Phillips. Calvin Phillips. <clears throat> Phil Foden. Phil Foden. Foden.
A i Foden niestety trafia. <clears throat> I teraz Jesus. Neymar. Rafinha. Rafinha. <clears throat> Rafinha i teraz Brazylia atakuje. Rafinha. Chilwell. <clears throat> Mason Mount. I teraz Rice. Harry Kane. Sterling. Sterling. Zagranie do Rice'a, Rice. <clears throat> I teraz Alisson. Danilo. Rafinha. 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 <clears throat> Rafinha. Rafinha, Rafinha. Chilwell. <clears throat> Chilwell. I teraz Walker. Phillips. Mason Mount. Foden. Mason Mount. I teraz Kane. Foden, Foden, Foden. <clears throat> Foden. Foden. Wrzutka w pole karne i broni to Alisson. <clears throat> I teraz Alisson. Danilo, trzeba szybko atakować, bo sędzia przerwie akcję. No i znowu akcja przerwana Brazylii, no nie wierzę. Już sędzia mógł puścić tą akcję. <clears throat> A jak Argentyna ma ak- a jak tam powiedzmy przeciwnik ma akcję, <clears throat> jest dziewięćdziesiąta minuta, czas doliczony minie i to sędzia przedłuża. Mason Mount, Mount, Mason Mount, Phillips, Calvin Phillips, Mount. <clears throat> No nie no. I zero dwa! Jesus, Neymar. I teraz Rafinha, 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 Sterling, Rice. I teraz Mason Mount, Mount, Rice, Sterling, Mount. I teraz Fred, Fred, Casemiro, Casemiro, Maguire, <clears throat> Mason Mount, Mount, Phillips, Foden, Alex Telles, Vinicius, Jesus, Neymar, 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 Neymar! Ależ bramka Neymara, siedemdziesiąta pierwsza minuta meczu. Jeszcze raz zobaczmy. Ależ bramkarz był bez szans. Teraz Kane, Mount, Rice, Rice, Rice. I teraz Sterling. Maguire. I będzie rzut wolny dla Anglii. piętnaście minut meczu jeszcze. I teraz Rice, Rice. <clears throat> Phillips. Phillips. Alex Telles. I teraz Vinicius. Jesus. Gabriel Jesus. Neymar. Neymar. <clears throat> Rafinha. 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 Rafinha, strzał i gol! <clears throat> osiemdziesiąta piąta minuta, dwa do dwóch. Ależ comeback. <clears throat> Ale będzie jeszcze większy comeback, jak Brazylia jeszcze w <clears throat> te pięć minut strzeli jeszcze jedną bramkę. Maguire, Rice, Chilwell <clears throat> i teraz Rice. Phillips. Tak jak mogłem się domyślić, sędzia dolicza jedną minutę tylko. Kane, Kane, Kane! I strzelamy rzuty karne. Pierwszy strzela Antony, Antony. Gol Anthony'ego. <laughs> Więc drugi będzie strzelał kto? <clears throat> Kto drugi strzela? Drugi Bellingham strzela. I Bellingham czy Alisson? Alisson czy Bellingham i... Bellingham <clears throat> trafia. I teraz Gabriel Jesus. Gabriel Jesus. <clears throat> Jesus gol. trzy, dwa, jeden. <clears throat> Sterling <clears throat> czy Alisson? Alisson czy Sterling? I, a i Sterling trafia. <clears throat> I teraz Neymar, Neymar, Neymar! Broni to bramkarz, no nie! I teraz trzeba obronić ten strzał Kane'a. No nie, no trafia Kane! Nie! Vinicius. Vinicius gol! Ale teraz trzeba obronić rzut karny <clears throat> tego Kane'a. Nie, Fodena. Aj, nie, gol. Teraz strzela Casemiro, Casemiro i czy trafi Casemiro, gol. <clears throat> A więc teraz wszystko zależy od Alissona i od Mounta. Czy będzie koniec meczu, czy dalej będzie mecz trwał i...
<clears throat> I jest awans do... Jest zwycięstwo w <clears throat> FIFA World Cup. No i przedziwne, nie? W dziewięćdziesiątej piątej minucie <clears throat> Anglia strzeli-, strzeliła bramkę, nie? A było doliczone, nie wiem, z dwie, może trzy minuty maksymalnie. Dobra, gramy i teraz ceremonia dekoracji Brazylii. <clears throat> No i Brazil champion i continue. <clears throat> Teraz dziewięćdziesiąt dziewięć overall player i to będzie, kto to będzie? Ghana, czyli to będzie A E? Tak, A E. A więc teraz przechodzimy do <clears throat> turnamentu i jeszcze o <clears throat> pięć, pięć do czterech w karnych wygrana, ale też w karnych wygrana z, Ang-, a, z Argentyną. <clears throat> A więc w tym odcinku to by było wszystko.